Zobaczcie, jak to wygląda. Zaraz wyjdziemy na ulicę.
Stąd wyjść, wiesz. Tym dołem wyjść to jeszcze. Sezamów. A sezamów.
A tędy jest wyjście na ulicę. Ale my będziemy szli do tam, gdzie auto parkujemy. I to trzeba też zakluczyć. Mają tu zabezpieczyć. A tutaj następne drzwi zamykamy do naszego piętra. Patrzcie, jak to wygląda. I tu mamy auto zaparkowane wśród tych wszystkich aut. Takich różnych, wiecie, niekoniecznie fajnych.
Tu wodę weź.
Mhm.
Tu chodź. To wrzuć do siebie do torebki. Wiesz, możesz.
W torebce nie znajdę. Widzicie, ile tu historii jest? A tu obok nowoczesny budynek. Pewnie muzeum jakieś.
Bryczki.
Można wziąć sobie wycieczkę. Pan dopiero mówił, godzinę czasu objazdówka. Małym autokarem 22 euro dla osoby. Z psem nawet byśmy mogli wejść, ale Piotrek mówi, że pies ma już dosyć jeżdżenia, więc sobie obejdziemy tyle, co tutaj jest i zobaczymy, co dalej. Zobaczcie na tą architekturę starorzymską. Wiecie, że Rzym to była kiedyś potęga, nie? Ale już upadła. To było mocarstwo rzymskie. Zobaczcie, co z mocarstwa rzymskiego zostało. Parę takich, wiecie, ruin albo może zabytków, no jeszcze to stoi. Zobaczcie, w Hiszpanii wszędzie kraty. Każde okno, nawet u góry. Patrzcie, cytryny tutaj na drzewach rosną o sobie. I spadają, o tak o, po prostu. Zobaczcie, jak tu bloki wyglądają. Oni się zasłaniają, bo jak oni mają takie temperatury tutaj, po 40 parę stopni latem, to wszyscy zasłaniają te balkony.
To jest kawałek zielonego takiego miejsca, parking, park. Że mogą ludzie przyjść sobie trochę posiedzieć z dziećmi, trochę z pieskami pochodzić. W takim to otoczeniu kawałek stąd jest nasz apartament. Takie tu uliczki są. Na tej ulicy mamy apartament. To jest ten blok, w którym żeśmy zostali. A w środku ma taki dziedziniec. O, i tam samochody parkują. Typowa Hiszpania. Typowe blokowisko. Klasy pracującej. Tak można to powiedzieć.